Szanowni Państwo, witamy na konferencji prasowej Koalicji Obywatelskiej i posła Dariusza Jońskiego. Dzisiejszym tematem konferencji będzie inflacja, z którą zmagamy się już wiele tygodni, oraz ostatnia sytuacja, jaką Państwo pewnie widzieliście na terenie Sejmu, mianowicie temat ustawy o telewizji i radiofonii, krótko mówiąc Lex TVN, ale o tym więcej powie Państwu pan poseł Dariusz Joński. Panie pośle, proszę.
Szanowni Państwo, głównym tematem oprócz oczywiście zdrowia i walki z pandemią to oczywiście drożyzna i inflacja. Oskarżam PiS, że doprowadzili do największej drożyzny inflacji od 20 lat. Tylko w ostatnim tygodniu podano informację, która zmroziła chyba wszystkich, o podwyżce prądu o ponad 20% i gazu o ponad 50%. Co to oznacza dla zwykłych użytkowników, obywateli naszego kraju? Oznacza, że będą płacić więcej od 1 stycznia. Jeśli ktoś ma kuchenkę gazową, zapłaci około 8-9 zł więcej, ale jeśli już podgrzewa wodę i ma kuchenkę, to zapłaci ponad 50%, a jeśli ma kuchenkę, będzie podgrzewał wodę na gaz i również ma gazowe ogrzewanie domu, to ponad 170 zł. Do tego dochodzi prąd, czyli rocznie około 3000 zł więcej. Mówię o tym dlatego, że to jest ogromny wydatek. Dodatkowo dochodzą już informacje dotyczące inflacji, która będzie w przyszłym roku, ona będzie wyższa niż w tym. I nie jest prawdą to, co PiS zapisał w budżecie, że na poziomie 3,3 tylko będzie grubo ponad 8%, a to oznacza, że również Rada Polityki Pieniężnej w końcu się przebudziła i będzie regulowała stopy, prawdopodobnie w górę, a to znowu oznacza, że nasze kredyty będą droższe. To znaczy będziemy płacić, jeśli ktoś ma kredyt około 300 tysięcy złotych na 25 lat, to może nawet więcej płacić o około 600 do 800 złotych. To są ogromne pieniądze, które ludzie będą musieli skądś wziąć. Ja chcę powiedzieć, że gdyby PiS już w lipcu zeszłego roku nie opowiadał nieprawdziwych historii, tylko Rada Polityki Pieniężnej zadziałałaby w odpowiedni sposób, tak jak w innych krajach, to nie mielibyśmy największej inflacji w Europie. Niestety, w moim przekonaniu rząd zrobił to specjalnie. Specjalnie dlatego, że premier Morawiecki jeszcze niedawno się chwalił, że dzięki właśnie tej inflacji, drożyźnie mamy 20 miliardów, to znaczy ma 20 miliardów więcej w budżecie i może więcej wydawać. Zgadza się, jest więcej 20 miliardów, bo jeśli jest inflacja, więcej wpływa z VAT-ów, to i więcej jest w budżecie, ale w budżecie państwa, a nie w budżetach domowych. I w moim przekonaniu PiS doprowadził do tego specjalnie. Chcę powiedzieć, za chwilę święta i mnie się nie zdarzyło Chyba pierwszy raz, że przyszła pani do biura mojego poselskiego i powiedziała, że oprócz tego, że jest bardzo drogo, że po raz pierwszy nie kupi karpia na święta. I myśmy dokonali takiej analizy, ile będzie drożej karp. To jest ponad 260% więcej trzeba zapłacić niż w roku ubiegłym, za dorsza 220, a za pomarańcze 100% więcej. To się nijak ma oczywiście do inflacji 7,8. Ale jak porównamy jeszcze inne produkty, jak rodzynki, które w święta się sprzedają, to jest ponad 300% więcej. To są najdroższe święta od 20 lat i można było tego uniknąć albo przynajmniej zniwelować tą drożyznę, gdyby Rada Polityki Pieniężnej, która odpowiada za politykę pieniężną, wcześniej zadziałała. I to są smutne niewątpliwie będą święta dla wielu, bo wydatków dużo i perspektywa raczej gorsza niż lepsza, patrząc na przyszły rok. Ale zamiast, i tu też chcę, żeby to wybrzmiało, że zamiast tego, żeby ratować życie ludzi, zamiast tego, żeby walczyć z inflacją i drożyzną, PiS wpadło na pomysł, jak tu walczyć z wolnymi mediami. I chcę powiedzieć, że Jarosław Kaczyński przez ostatnie miesiące i lata próbował jakieś uchwały podejmować o nepotyzmie, inne, które w ogóle nic nie dawały. I wie, że w swoim rządzie ma oszustów, ma ludzi, którzy zajmują się ciemnymi interesami, jak to pisał Dworczyk o Macierewiczu, niekompetentni, mało tego, nawet zdarzają się złodzieje, ale zamiast walczyć z nimi i pokazywać i rozliczać ich, to woli zamknąć wolne media, żeby wolne media nie pokazywały właśnie tego, co robi pan Mejza, co robią handlarz bronią, gdzie poszło 2 miliardy na Ostrołękę, dlaczego 70 milionów poszło na wybory, których nie było, czy 80 milionów trzeba zapłacić firmie Airbus za Caracale. Właśnie po to jest skok na media, żeby tego wszystkiego nie pokazywać. A skok na media się odbywa dzisiaj dlatego, że za 2 lata mają być wybory. Jeśli byłyby te wolne media i dalej będą tak pokazywały jak w tej chwili, no to oczywiście PiS przegra wybory, bo nikt nie zaakceptuje, nawet w elektoracie PiSu jestem pewny, tak jak chociażby robił to pan Mejza, wykorzystywał no, nieuleczalnie chore dzieci i ich rodziny do tego, żeby zarabiać. No to wydaje się, że to jest nieakceptowalne w żadnym środowisku i nas naprawdę zastanawia, bo każdy poprzedni rząd to by pewnie upadł, albo przynajmniej ministrowie by się podali do dymisji, a tutaj zero reakcji i pan jest tylko urlopowany i ma wrócić. Więc chcę powiedzieć, że te wszystkie afery oczywiście dalej będziemy wyjaśniać, ale też będziemy walczyć o wolne media, bo nie chcemy, żeby było tak jak na Białorusi. Tam są niezależni dziennikarze, ale co z tego, jak nie mają gdzie tego pokazać? Są parlamentarzyści opozycyjni, są dziennikarze, ale nie ma mediów, gdzie tego pokazać. Więc wolne media to jest Kwintesencja demokracji. I najpierw walczymy o wolne media, ale mam nadzieję, że nie wpadnie PiS na pomysł, żeby się targnąć na internet. A mówię o tym dlatego, że tak jest między innymi w Korei Północnej, gdzie oczywiście w konstytucji jest zapisana wolność słowa, ale media są jedne, gdzie zamiast dziennikarzy niestety są urzędnicy, którzy odczytują jakieś regułki propagandowe. Jak patrzę na to, co się dzieje w polskiej telewizji, niestety mam takie wrażenie, że tylko gestykulacji jeszcze brakuje do tego wszystkiego. Otóż będziemy walczyć o wolne media, apelujemy wszystkich o podpisywanie się pod tym apelem TVN-u, to jest ważne, każdy podpis. I chcemy też zaapelować, też złożyć dzisiaj życzenia dla wszystkich, przede wszystkim zdrowych, spokojnych świąt, ale też tych świąt trochę bez polityki. Mam nadzieję, że przy tym stole chociaż na chwilę wyłączymy tą politykę, spotkamy się z bliskimi i porozmawiamy chwilę, bo to nie są łatwe pewnie tygodnie, miesiące i potrzebujemy też chwili dla siebie, więc korzystając z okazji dla wszystkich mieszkańców Kutna i powiatu kutnowskiego chciałem złożyć najlepsze życzenia świąteczne, przede wszystkim zdrowych, spokojnych dla Państwa, dla wszystkich mieszkańców regionu kutnowskiego. Dziękuję bardzo.
A panie pośle, jeszcze chciałem się odnieść do podwyżki cen energii, bo to jest tak, można powiedzieć, trend zauważalny, taki ogólnoeuropejski.
Czy Państwo?
Jest tak jak naprawdę w Polsce, jak to ma się do działań PiSu?
Pierwszy lepszy przykład z brzegu. 2 miliardy wyrzucone w błoto w budowę elektrowni, która nie powstała. Elektrownia Ostrołęka. Właśnie zostało zburzone to, co miało być. Dwa. Właśnie PiS przegłosował ustawę, która zniechęca do montowania fotowoltaiki. Fotowoltaika, która się świetnie rozwijała w Polsce. Wiem, bo sam zainstalowałem i wiem, o ile dużo mniej płacę i wprowadzone nowe zasady w żaden sposób nie będą zachęcały, wręcz odwrotnie, zniechęcają do tego, żeby zakładać fotowoltaikę. Rząd nic nie zrobił, żeby w jakiś sposób zdywersyfikować energetykę. Przecież cały pomysł, aby pójść w miks energetyczny, czyli w elektrownię jądrową, przyszłościowo, ale żeby jednak była, z drugiej strony wiatraki, fotowoltaikę, z trzeciej strony w gaz, no i z czwartej oczywiście jeszcze przez jakiś czas ten węgiel będzie nam towarzyszył, chociaż powinniśmy go ograniczać, no powinien być wprowadzany. Natomiast rząd PiSu idzie tylko i wyłącznie w węgiel i to nieumiejętnie, bo przykład Ostrołęki pokazał, że te pieniądze poszły w piach i nasze pieniądze zostały wydane po prostu. I dlatego też jak patrzymy na cenę energii, to mamy jedne z najdroższych po prostu, bo rząd w tej sprawie nic nie zrobił. On nawet nie ukrywa. To znaczy, to nie jest tak, że oni wychodzą i mówią, że coś zrobili. Oni nie ukrywają, że faktycznie w tej sprawie się niewiele udało zrobić. No i problemem jest to, co się stanie za 3, za 5 lat, bo naprawdę trzeba nie tylko będzie ograniczyć, nie będzie więcej energii, ale nawet trzeba będzie ograniczać to, co jest w tej chwili, więc dla przemysłu to jeśli się cokolwiek nie zmieni, jeśli się nie zmieni w rządzie w ogóle podejście do tematu energetyki, to będziemy mieli naprawdę dość ogromne problemy z tym.